Wiecie, ile ja wydałam na ten haul zakupowy? tysiąc osiemset złotych. No ale trochę tam, na tym wieszaku tych rzeczy tam jest, więc nie ma teraz już nic taniego. To nie jest lump. W lumpie za tysiąc osiemset złotych ja bym kupiła całego lumpa. Hejka moi drodzy, witam was ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że u was wszystko jak zwykle w porządeczku. Ja przychodzę dzisiaj do was, moi drodzy, z haulem zakupowym, ale to nie byle jakim haulem, bo nie wiem, czy wy też jesteście takimi miłośnikami kompletów jak ja, ale ja, ja lubię, jak coś ze sobą gra, jak to już jest w komplecie w tym samym kolorze, że nie trzeba się zastanawiać, dobierać, co to będzie dobre do tego, co nie. To zabijcie mnie, ale to ułatwia tak bardzo w życiu ubierania, że sobie nie zdajecie z tego sprawy. Tym bardziej, że komplety kupujecie, wiecie, góra-dół, no i zazwyczaj ubieracie razem, ale często też jest tak, że inaczej wykorzystujemy sobie dół, a inaczej wykorzystujemy sobie górę, że można sobie to miksować, mieszać. I wiecie, z czego dzisiaj mam, nie wiem, czy powiedziałam, powiedziałam już, że z mohito będzie ten haul? W każdym razie będzie z mohito. I muszę zaznaczyć na samym początku, że mohito zaskakuje mnie co kolekcję. Oni, nie wiem, idą coraz bardziej w jakość. To słuchajcie, jakie te materiały są, jakie jest wykończenie. To już nie śmierdzi takim chinolem jak kiedyś. To już nie jest tak, że mohito jest gdzieś tam z tyłu tych sieciówek. Ja uważam, że mohito zaczyna się robić moją ulubioną sieciówką, chociaż nigdy w życiu do tej pory takiej nie miałam. Więc to musi coś znaczyć i właśnie dzisiaj pokażę Wam komplety, które po prostu chwyciły mnie za serce. Także nie przedłużając, jeśli Was ciekawi, interesuje taki temat, zapraszam do oglądania dalej. Wiecie, że w tym sezonie mega modne będą brązy, prawda? One nigdzie stąd nie poszły. Patrzcie, co ja znalazłam. Spódnica midi i do tego taki kardigan z takim elementem złotego guzika, ale Boże, jakie to jest piękne, jakie to jest przyjemne w dotyku. Jesus! Okej, ja myślę, ja myślę, że tutaj słowa nie są potrzebne, po prostu skupcie swój wzrok na tym boskim komplecie. Długość spódnicy petarda. To jak układa się na ciele, że ona jest taka bardzo opinająca, co lubimy, prawda? To jest petarda. No ale wiecie, spódnica jak spódnica ma wyższy stan, jest siedemdziesiąt pięć procent wiskoz, wiskozy, więc może dlatego ten materiał właśnie jest taki fajnie miękki.
Ale nic nie robi roboty, tak jak, słuchajcie, ten kardigan, ta, ten sweterek. Po prostu ten element guzika zachwyca. To, że on się tak pięknie rozchodzi tutaj i tu ma taki głęboki dekolt, to robi taką robotę. Zobaczcie też na rękawy, że one nie są zwyczajnie szyte, tylko mają dłuższy ten ściągacz i tu, nie wiem, czy to będzie widać, jest taka jakby, tu się kończy ściągacz, jest taka jakby bombka, nie? I to daje takiej elegancji temu komplecikowi, że to jest po prostu, no, no zapiera dech w piersiach, autentycznie. I od tego kompletu zaczęłam, bo on mi się podoba najbardziej jak coś. Okej, i jak ktoś kocha, lubi bardzo e, komplety jeansowe, to niech mi ktoś powie, że mohito w to nie umie. Patrzcie na ten secik. Spódniczka, do tego piękna kurtka. Ja wszystko mam w rozmiarze S jak coś, więc tu mamy minióweczkę. I powiem wam, że kurde, no w sumie trochę tego miejsca tutaj jeszcze mam, więc nie wiem, czy taka X S nie byłaby lepsza. Natomiast Boże, czy wy widzicie tą kurtkę, jak ten set ze sobą leży. To jest obłędne, słuchajcie, pod spód nawet nie musicie nic zakładać, bo to wystarczy tu zapiąć do góry, to może być nawet tak, bardziej tak, wiecie, naked, albo może to być zwykły t-shirt, zwykła biała koszula, do tego zwykłe sneakersy i wy macie gotowy outfit, wy tu już nic więcej nie musicie robić. I takie rzeczy kocham najbardziej. I powiedzcie mi, że taki set nie przyda się jeansowy gdzieś tam w przyszłości, tak jak już wspominałam wcześniej na tym kanale. Po prostu spódniczkę wykorzystujecie sobie wiosna, lato, jesień, zima. To się zawsze przyda. Kurtkę tym bardziej. To jest tak uniwersalna sprawa, że w ten komplet aż po prostu grzech nie zainwestować, nie? Boże, this is amazing, you know? Przepadłam, tym bardziej, że to jest taki, wiecie, ciemny jeans. Nie wiem, czy mam nadzieję, że to kamera oddaje. To jest taki ciemny jeans przeszywany ym, beżową nitką, brązową nitką. Okej, moi drodzy, teraz coś dla fanek sztruksu y, i brązu, czyli w sumie coś, co teraz jest jakby też na topie. Patrzcie na tą kurtkę sztruksową. Ona jest obłędna i do tego jest, słuchajcie, spódniczka też sztruksowa i to wygląda przebosko, przebosko. Ja kurtkę mam w rozmiarze L K i powiem wam, że nie zamieniłabym ją na nic innego. Myślę, że pewnie jakbym wzięła S-kę, to po prostu byłaby tak bardziej, gdzie się kończy spódniczka, no to tam by się ona kończyła, zaczynała, a ona jest jakby trochę taka właśnie oversize, to dodaje takiego Mi bardziej się to podoba przede wszystkim i, <laughs> i to jest najważniejsze. A w ogóle było to też w kolorze niebieskim, takim baby, baby blue, taki bardzo niebieskiutki kolor też, też Sztruksu. Ale stwierdziłam, że dobra, idzie jesień, to trzeba poprzymierzać takie bardziej jesienne, te brązy, tym bardziej, że może Was to zainspiruje, żeby sobie sprawić jakąś brązową rzecz albo od razu polecieć w komplet i Wy jesteście zaopatrzone na całą jesień, więcej Wam brązowych rzeczy w szafie na pewno nie potrzeba, bo co zrobicie z tymi brązowymi rzeczami? Choć w sumie powiem Wam, że teraz, jak już wspomniałam parę razy na tym kanale, że brąz zastępuje coraz częściej kolor czarny, więc po prostu to może być taki wasz czarny. No mi się to mega podoba. Wiadomo, że lepiej by było, jakby ta spódniczka była taka dłuż, no bardziej krótsza. Natomiast to nie jest problem, żeby zamówić sobie mniejszy rozmiar. Ja, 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 ja zbankrutuję. Wy wiecie, że kolor śliwkowy teraz i w ogóle takie y, podobne kolory do fioletu są mega na topie. To patrzcie na ten komplet. Spódniczka taka nad kolanko, chociaż szczerze powiem Wam, żeby dla mnie byłoby lepiej, jakby ona wyglądała tak. E, natomiast jest jak jest, inaczej nie będzie, tak jest uszyta, można ją sobie skrócić. Ale ten kolor i po prostu ta kurtka, to, to ze sobą tak bardzo gra. To jest... Najmniej jestem przekonana do tej spódniczki, no bo ona to tak nie jest to, prawda, mo- moje, nie? Więc y, ja jednak wolę krótsze. Jesus, wy widzicie ten kolor. Przecież to jest taka śliwka. To jest tak piękne. Tym bardziej, tymczasem tak eleganckie, tak, y, takie uliczne, takie, wiecie, no wy to ubierzecie i do kościoła, i na spacer, i na, na kawę z koleżanką, i na wyjście na miasto. To jest tak uniwersalne, to po prostu do tego jakieś sneakersy, czy chcecie sportowo, czy szpile, czy lofersy. Tu wszystko będzie ze sobą grało, wszystko. I to jest zamszowe, rozumiecie to? Rozumiecie to, że to jest zamsz, czyli coś, co teraz się klika mega mocno, może nie klika, no. Zamsz, co niektórzy lu- ludzie nie lubią zamszowych rzeczy. Natomiast ja w ubraniach, jak chodzi o kanapę zamszową, to nie chciałabym. Ale jak właśnie chodzi już o ubrania, to spoko. Podoba mi się ten efekt, jaki daje, kiedy się poruszamy. Że ten zamsz tak w jednym momencie jest ciemniejszy, jaśniejszy, jakoś tak fajnie pracuje, tak uważam. To jest też twardszy materiał, więc jest tak fajnie zbity, że on zazwyczaj już nie zmieni y, swojego takiego w ciągu dnia wyglądu, czy nie będzie pognieciony, pomiecio-, pom-, pomieciony, pomięty nie będzie. Nie każdy będzie przekonany, ale uwierzcie mi, ja też zamówiłam to bardziej z ciekawości, aniżeli z tego, że chcę to zostawić w swojej szafie.
Patrzcie na ten beżowy e, komplecik, e, spódnica i taka koszula. Spódnica jest, nie wiem czy widać, no mini, midi i uważam, <laughs> że leży to fantastycznie. Tym bardziej, że tu pod spodem ta koszula ma taką gumkę, którą fajnie można tu podwinąć i jakoś robi się tak, taka bombka się robi, tym bardziej, że te rękawy, zobaczcie, są tak uszyte mm, niestandardowo, tylko tak się nam tu robi, nie? Takie to jest fajne. E, tu ma kieszonki, no i spódnica też ma kieszenie i uważam, słuchajcie, że taka spódnica w waszej szafie powinna być, bo to jest taki element kapsułowy, tak mi się przynajmniej wydaje, e, żeby mieć beżową spódnicę midi. To jest taki bardzo uniwersalny krój i coś, co na pewno wielu z wam, z was się spodoba, ale ja powiem wam, że Boże, jaka jestem zadowolona z tych zakupów, to wy sobie nie wyobrażacie. Te, te komplety to jest, kom, to jest taka, to nawet nie można nazwać, słuchajcie, taką inwestycją um, w wasze własne lepsze ubieranie, być może, ale wiecie, no to wszystko nie kosztuje pięćset, sześćset złotych, czy tam ponad tysiąc, tylko to jest sto złotych, sześćdziesiąt złotych. Jakieś takie um, elementy właśnie tańsze, a z nie takim trage- tragicznym składem, czyli spoko opcja, nie? Okej, i teraz coś dla fanek takiego domowego, ale e, domowego, eleganckiego ubioru. Słuchajcie, ja mam na sobie dres. Dres z taką dłuższą nogawką i on jest, słuchajcie, tak przyjemny dla skóry. Oh my god, Boże. Ja mam wrażenie, że ja na sobie teraz nie mam kompletnie nic. To jest tak wygodne i tak nas otula tą naszą skórę. Jesus, można się zakochać. Fajna jest ta taka cieniu, cien, cieniutki paseczek tutaj w talii, którego praktycznie mało co widać, ale zaznacza nam talię, przez co robimy się takie bardziej em, właśnie e, skrojone. No nie wiem jak wy, ale ja coraz bardziej uświadamiam sobie, że nie lubię wynaciąganego dresu, na przykład, nie wiem, w sobotę po domu, kiedy trzeba sprzątać. Bo przez to się człowiek jakoś tak bardziej przytłacza. Ja mam takie wrażenie i okej, przecież możemy robić domowe porządki, gotować i tak dalej, ale przy tym wszystkim jakoś tak fajnie wyglądać, a nie tak, nie wiem. Ja wiem, że mamy takie dni, że po prostu innej opcji nie ma. Natomiast ja mam wrażenie, że zakładając na siebie takie wynaciągane dresy, gdzieś tam tą Podświadomie my mm, to swoje samopoczucie kreujemy na takie bardziej złe. A jak mamy coś ładnego, to nawet jak przejdziemy, nie wiem, obok piekarnika i odbije, odbijemy się w tym piekarniku, to już mamy, ej, fajnie wyglądam. Albo lusterko sprzątamy, czy cokolwiek, to już o sobie może lepiej myślimy przez to, że jesteśmy lepiej ubrane, a nie takie, o Boże, jak ja wyglądam, o Boże, nie wychodzę dziś z domu i tak dalej. A to, słuchajcie, jest z wiskozy i to po prostu, Boże, jakie to jest super! Bierzcie i jedzcie, jak jeszcze to jest na stronie, bo to było też chyba w kolorze brązowym. Coś, co zajeżdża mi takim, powiedziałabym, Tommym Hilfigerem, ponieważ zobaczcie na ten krój, ale zobaczcie też na ten wzór, który tutaj prezentują nam, prawda, Mohito. Um, pięknie skrojony tutaj dekolcik, można sobie zapiąć te guziki, ale niekoniecznie. Tutaj mamy kołnierzyk, ale w ogóle słuchajcie, to jak bardzo miękki jest ten materiał. To jest w ogóle butter yellow, czyli wiecie, masełkowaty żółty kolorek. I jest przepiękna sukienka i też jest tym, tym, to, tym typem sukienki, którą ubieramy na siebie i nie dość, że jej nie czujemy, to nie potrzebujecie nic więcej. Żadnych sweterków tutaj, chociaż można, przesadzonej biżuterii, jakichś torebek, butów. Ja myślę, że cokolwiek, oczywiście nie ciężkich butów, bo takie nie będą pasować, ale przez to, że na przykład mamy, zobaczcie tutaj takie czarne guziczki, to możemy pójść na przykład w czarne buty i loferce bardziej, albo balerinki bym wam tutaj zaproponowała, czy szpile. I do tego czarna torebka i mimo to, że to jest mega jasny kolor, bardzo taki, no wiecie jak wygląda żółty, masełkowaty, więc ja uważam, że nawet jakbyście ubrały sneakersy, to to będzie wyglądało petarda, bo to też jest tak zrobione na taki krój sportowy bardziej, ale można to przeistaczać sobie na elegancki, na jakiś casualowy. Boże, to ma tyle możliwości i na dodatek jest tak wygodna, tak przepiękna. Nie no serio, wy, wy po tym haulu zakupowym zbankrutujecie jak ja. Przysięgam. Dobra, zabijcie mnie, ale to, tą perełkę zostawiłam wam na sam koniec, bo to jak ta sukienka leży, Boże, dziewczyny, ja, ja, ja nie wiem, ja po prostu wszystko mi się stąd podoba. Ja nawet nie będę robiła rankingu, bo tu wszystko jest obłędne. Patrzcie na tą maxi brązową sukienkę. Czy wy to widzicie? Boże, i z tyłu ma takie rozcięcie obłędne. No cudowne, to jak ona opina tyłek, jak ona tu się pięknie modeluje. Jezus. Ona ma półgolfy, więc też nie wiem, czy lubicie takie rzeczy. E, pół takie, no rękawki ma takie, takie właśnie. <laughs> I O M G, Boże, ja się zakochałam. Czujecie do tego szpila, jakaś brązowa torebka, pięknie spięte włosy.
Ja, ja idę na randkę. No, muszę powiedzieć mojemu mężowi, że sorry, ale ta sukienka tego wymaga. No i moi drodzy, to by było na tyle z dzisiejszego haulu zakupowego. Mam nadzieję, że Wam się film podobał, że wa- jakoś Was tam zainspirowałam do tego mohito, bo jest, Jesus, jakie to było wszystko piękne. Ja, ja nawet nie potrafię wybrać teraz, co bym wybrała, jakbym miała zostawić jedną rzecz. Nie ma szans. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. E, trzymajcie się cieplutko i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Bye.